Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ, nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz razem z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przed nami obraz Jezusa Miłosiernego. No, Jezus jest zawsze miłosierny, więc Jezusa Miłosiernego. Ale istotne elementy, to znaczy przebity bok jest. I wykopki w przebitym sercu Jezusa są Miłosierny Jezus, ten temat dzisiejszej niedzieli, to jest ten Jezus, który z troską walczy o ciebie. Po pierwsze, żeby cię wyrwać, te dwa zwycięstwa paschalne ze śmierci, z tej beznadziei, umierania i ciemności niewiadomego, bo przechodzi przez śmierć, mówi, że idzie przygotować nam miejsce i idzie wyrwać nas też z tego podziurawionego serca przez nasze grzechy, z nieszczęścia grzechu, który rozwala miłość w nas. On to serce nasze klei, swoje przebija, a nasze klei, robi nas zdolnymi kochać. Stąd też z tego serca rzeczywiście, jak na tym obrazie miłosiernego Jezusa, wypływają strumienie łaski, czyli chrzest i krew Pana, którą zostaliśmy odkupieni. Eucharystia, moc Boża. Ale przyglądnijmy się także przesłaniu dzisiejszej niedzieli w kontekście wiary, bo to jest biały tydzień, biała niedziela to się nazywa, czyli zakończenie czasu, kiedy nowo ochrzczeni, tak jak w tamtą niedzielę, w sobotę, w noc, chrzest jest i przez ten chrzest chodzą ludzie do kościoła, ci ochrzczeni, ubrani na biało, jakby świętują, cały Kościół świętuje jedną wielką niedzielę aż do dzisiaj. W każdy dzień modlimy się, dzisiaj to się wydarzyło, dzisiaj w czasie tej mszy też dzisiaj umarłeś i zmartwychwstałeś. No i w końcu mija ten tydzień. Ja miałem takie doświadczenie jako proboszcz, też chrzciłem dorosłych ludzi, więc później oni jakby są już produkt wykonany, wypuszczony do życia. I tu się zaczynają schody, bo nawet oglądałem to tam, żeśmy błąd zrobili, że nie zlądowali w żadnej wspólnocie, tylko w wspólnocie parafialnej, ale w tej się troszkę czuli anonimowo. Tak jak my się czujemy anonimowo, byśmy się czuli normalnie, ale to jest taka choroba tłumu, nie? To wszędzie, na całym świecie pierwsze ławki są wolne. Nogi bolą, ale pierwsze ławki są wolne, także <laughs> musi już być naprawdę ciężko, żeby wszystkie ławki były zajęte. Także zawsze zapraszam. No jest taka po prostu tendencja w człowieku. Natomiast człowieka trzeba osadzić we wspólnocie Kościoła. I to jest myśl Kościoła, że ochrzczony ma się zakorzenić we wspólnocie. O co to chodzi z tą wspólnotą? Popatrzcie dzisiaj, doświadczenie, spotkanie ze zmartwychwstałym. To są całe te Ewangelie, to są opowieści o tym, jak każdy z nas ma umacniać wiarę i odkrywać osobiście spotkanie z Bogiem obecnym, niewidocznym, a obecnym. Bo jak zakończenie Ewangelii dzisiaj mówi, że wiele innych znaków Jezus wykonał, poobjawił, a te po to, abyście uwierzyli. My mamy wiedzieć znakom. Mamy wierzyć dzięki znakom Bożej obecności.
Jezus na koniec Ewangelii powie, uwierzyłeś do Tomasza, bo mnie ujrzałeś, ale błogosławieni czyli wy, którzy nie widzieli, a uwierzyli, bo poza świętą Faustyną i kilkoma osobami oraz znaczniejszą odrobinę grupą, ale ludzi po prostu chorych psychicznie, to generalnie my nie widzimy Jezusa, widzimy Go pod postacią chleba, widzimy moc Jego działania, widzimy Jego moc w sakramentach, w Jego słowie. To jest wiara w zmartwychwstałego. I te Ewangelie o tym nam mówią. Nauczcie się dostrzegać moją obecność pośród was, bo nie zostawiam was sierotami. Posyłam was ducha i zobaczycie znaki mojej obecności. Zobaczycie, że ja jestem między wami w waszych małżeństwach, w waszych mszach, w waszych rozważaniach Słowa Bożego. I dzisiaj widzimy tą piękną opowieść o Tomaszu. Tam niejednokrotnie jest ten motyw, jak na przykład z uczniami idącymi do Emaus. Człowiek rozczarował się, idą do Emaus. Jezus dołącza się do nich i mówi im, słuchajcie, no co jest? Tłumaczy im cierpliwie, idzie ich drogami. Nie gromem bije, żeby więcej ani kroku nie zrobili. Głupcy, przecież Bóg zmartwychwstał, wracać do Jerozolimy. I tam jeszcze teściowa i ta żona w drzwiach Jerozolimy, wy bałwany, nie wiecie, do kościoła, nie? Bóg wchodzi w ich kondycję. To jest opowieść o tym, że tak samo z tym Tomaszem. Ładnie też to, bo to jest, wiecie, to już jest katecheza o zmartwychwstaniu. Ładna jest taka opowieść, że wyszedł chłopina od wspólnoty i nie był wtedy, nie doświadczył spotkania Pana. To jest też. To jest opowieść o tych, którzy sobie myślą, że sobie oni nie muszą chodzić do kościoła, oni sobie w lesie spotkają Pana Boga i tak dalej. Ewangelia nam mówi jasno, Jezus jest we wspólnocie. Takiej słabej. Apostołowie, którzy siedzą w wieczerniku, to są przestraszeni chłoptasie. Jeszcze na nich Duch Święty nie stąpił. I do takiej wspólnoty przychodzi Jezus, więc jesteśmy idealną wspólnotą, żeby tu spotykać Jezusa. Jeżeli zaś zostajesz sam ze swoimi niepokojami, lękami, obawami, zagubieniami, to możesz skończyć jak Judasz. On ze swoim grzechem poszedł do Sanhedrynu, tylko Sanhedryn to nie była wspólnota, tylko banda. A banda spowiedziała mu spaduwa, idź sobie sam, idź stąd. I nie wrócił do wspólnoty. Sam wziął w swoje ręce swoje sprawy i się powiesił. Natomiast Piotr niewiele mądrzejszy. Wypierał się przed służącą Jezusa, uciekał, no cienizna. Ale ciągną jeden do drugiego. Szukają tego miejsca, tej przestrzeni, którą Bóg stworzył, tej wspólnoty.
I dzisiaj widzimy takie wydarzenie, że Tomasz wyszedł z jakiegoś powodu, nie wiemy, może już zwątpił, może mu się już niedobrze zrobiło od tych przestraszonych chłoptasiów. Może po prostu żonę poszedł zobaczyć. W każdym razie wyszedł i nie było go w ten dzień. No i gdy mu opowiadają bracia, nie wierzy im. I najpiękniejsze w tej opowieści jest to, gdy Jezus przychodzi następny raz i mówi: chodź tu, bracie Tomaszu. Chodź tu. I teraz co mówi do niego Jezus? Przyjacielu, weź. On słuchał, co mówił. Jezus słuchał tą całą litanię lęków Tomaszowych. I mówi tak: słuchaj, chłopczyku, chodź tu. Weź palec, włóż w ręce po gwoździach. Bo jeśli nie włożę palec w ręce, weź rękę, włóż w mój bok. Bo jeśli nie włożę... On słucha tych wszystkich głupotek naszych, obaw, niepokojów. On jest obok nas. A co robi Kościół? Co robi mądra wspólnota Kościoła? Gdy Jezus pochyla się nad ludzkimi pytaniami, z miłością zamyka dziób. Nie osądza, nie wymądrza się, nie nadyma się, tylko z miłością patrzy, jak Jezus działa. Jak Jezus objawia temu człowiekowi i nam wszystkim swoją chwałę. I to wydarzenie sprawia, że Tomasz jest umocniony, wspólnota jest umocniona i my jesteśmy umocnieni. Więc moi kochani, nie jest złą rzeczą, gdy masz pytania, gdy masz obawy, gdy masz wątpliwości, gdy czegoś nie rozumiesz. Tak jest w miłości. To jest błąd myśleć, że w życiu nie ten. Choć kiedyś zrobiłem pytanie testowe na jednej wspólnocie, to tak popatrzyli na mnie jak na wariata. No ale jednak myślę, że mam rację mimo wszystko. Po prostu test się nie udał. Mianowicie, wydaje mi się, że w związku, jeżeli się kochają, jeżeli lata żyją, to niejednokrotnie pojawia się pytanie, co mogę zrobić, żeby cię lepiej kochać? Albo czy cię dobrze kocham, albo czy ty mnie dobrze kochasz? Albo a tak jakoś czegoś mi brakuje w tej naszej miłości. I to samo sobie nie jest złym, a raczej to jest dobrym nawet. Bo są różne etapy dojrzewania tej relacji i człowiek powinien sobie zadawać pytanie o to, jaka jest ta moja relacja z tą drugą, najbliższą mi osobą. I także w naszej relacji z Bogiem muszą być te pytania, one zakładają rozwój.
Jak nie będziemy zadawać pytań, nie będziemy szukać odpowiedzi, nie będziemy prosić Jezusa, to moja relacja z Nim będzie na poziomie dziecka drugiej komunii, czyli nie będzie żadna, bo w żadnej sprawie nie masz poziomu dziecka drugiej komunii. Już się zegarkiem nie cieszysz, chyba że dostaniesz taki duży, męski zegarek. Więc to już są inne poziomy. Więc moi kochani, zachęcam was do tego, abyście odważnie rozmawiali z Jezusem, pełni nadziei, że On wchodzi w te wasze trudności, pytania, ale abyście szukali tak, jak On pokazuje w tych Ewangeliach o zmartwychwstaniu, we wspólnocie, w łamaniu chleba, w słowie. Tam spotykasz Go zmartwychwstałego w znakach. Nie Jego buzię zobaczysz, tylko zobaczysz biały opłatek. Ale to jest ten sam pełen mocy Bóg. I to jest nasza wiara i to jest też przesłanie tych świąt. I też ostatnio o tej wierze, tam zobaczysz też Jezusa pełnego miłości, który przebacza tobie i przebacza innym, nawet tym, którym tobie jest trudno przebaczyć. Amen.